Ostatnie zdjęcia Bożeny Dykiel. Tak aktorka wyglądała przed śmiercią. Bożena Dykiel była jedną z najjaśniejszych gwiazd polskiej sceny teatralnej i filmowej, której role na długo zapadały w pamięć widzów. Jej odejście pozostawiło pustkę w świecie kultury, a wspomnienia o niej poruszają kolejne pokolenia. Warto przyjrzeć się karierze i ostatnim chwilom aktorki, które pozostawiły niezatarte wrażenie. Bożena Dykiel, legenda polskiego teatru i filmu. Bożena Dykiel była artystką, która w pełni poświęciła się aktorstwu, zdobywając serca widzów zarówno w teatrze, jak i w filmie. Debiutowała w filmie Uciec jak najbliżej w 1971 roku, a w kolejnych latach jej role dramatyczne i komediowe trafiały do szerokiej publiczności. Występowała w kultowych produkcjach, takich jak Alternatywy 4, Wesele, Ziemia obiecana czy Balladyna, wyróżniając się nie tylko talentem aktorskim, ale też naturalnością, humorem i wyrazistością. Kancelaria Prezydenta RP podkreślała, że odeszła Bożena Dykiel, wspaniała, ceniona i niezwykle lubiana aktorka, odtwórczyni wybitnych ról teatralnych, filmowych i telewizyjnych, a jej kreacje na zawsze zapisały się w historii polskiej kultury. Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego przypominało, że aktorka była jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiej sceny i że jej twórczość stała się częścią kultowego dorobku polskiej kultury. Bożena Dykiel została uhonorowana srebrnym medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis za całokształt osiągnięć artystycznych, a jej wkład w rozwój polskiego teatru i filmu doceniali nie tylko widzowie, ale i politycy. Żegnamy Bożenę Dykiel, aktorkę o wielkim temperamencie, mistrzynię sceny teatralnej. Polska kultura, my wszyscy, straciliśmy wybitną osobowość, pisał Włodzimierz Czarzasty. Podobnie marszałek Senatu RP Małgorzata Kidawa-Błońska pisała. Bardzo smutna wiadomość. Nie żyje Bożena Dykiel. Legendarna aktorka pełna energii, wyrazistości i humoru. Wszyscy znamy jej rolę.
Stworzyła niezapomniane kreacje teatralne, filmowe i serialowe, które na zawsze pozostaną częścią polskiej kultury. Nie żyje Bożena Dykiel, żegnają ją politycy i fani. Bożena Dykiel zmarła w wieku 77 lat, a wiadomość o jej śmierci natychmiast obiegła media i media społecznościowe. Aktorka była ważną częścią polskiego show biznesu i niemal do końca angażowała się w życie publiczne, pojawiając się na wydarzeniach branżowych i udzielając wywiadów. Jej ostatnie publiczne wystąpienie miało miejsce w lipcu 2025 roku podczas wydarzenia zorganizowanego na jej cześć. Bożena Dykiel nie żyje. Aktorka żywioł. Grała u Andrzeja Wajdy Wesele, Ziemia obiecana, Człowiek z żelaza, Wielki Tydzień, u Janusza Zaorskiego Awans. Występowała w komediach Stanisława Barei, Marka Koterskiego Dzień Świra, Jerzego Hoffmana, Romana Załuskiego i w wielu innych filmach. W teatrze przeszła do legendy rolą Goplany w Balladynie Słowackiego. To były czasy, kiedy Narodowym kierował Adam Hanuszkiewicz, reżyser tego rewolucyjnego spektaklu. A Goplana wjechała na scenę na Hondzie, pisał ksiądz Andrzej Luter w pożegnalnym wpisie. Jej kreacje, takie jak Kasia w Wesele czy Mady Miller w Ziemi obiecanej, stały się synonimem mistrzostwa aktorskiego i na stałe wpisały się w pamięć widzów. Wielokrotnie była obecna w mediach, a zdjęcia z wydarzeń i premier filmowych pokazywały ją w pełni zaangażowaną, pełną energii i żywiołowości. Ostatnie publiczne chwile Bożeny Dykiel i uhonorowanie gwiazdą. Kilka miesięcy przed śmiercią Bożena Dykiel została uhonorowana własną gwiazdą w łódzkiej Alei Gwiazd, co było jednym z jej ostatnich publicznych wystąpień. Publiczność witała ją entuzjastycznie, a wydarzenie było pełne wzruszeń i podniosłości. Bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję za zaproszenie, dziękuję za to, że zaprosiliście mnie do miasta mojej młodości, mojego szczęścia. Wtedy, kiedy mi się wszystko chciało chcieć, mówiła Dykiel podczas uroczystości.
Po odsłonięciu gwiazdy odbył się pokaz filmu Wyjście awaryjne z jej udziałem, będące jedną z ostatnich produkcji, w których zagrała. Bożena Dykiel pozostawiła po sobie rodzinę, przyjaciół oraz rzeszę fanów w żałobie, a zdjęcia z jej ostatnich chwil publicznych wywołują dziś mieszankę wzruszenia, podziwu i refleksji nad ogromnym dorobkiem artystycznym aktorki. Jej obecność, uśmiech i autentyczność podczas tego wydarzenia stały się symbolicznym podsumowaniem ponad półwiecznej kariery w polskim teatrze, filmie i telewizji, pozostawiając trwałe wspomnienie w sercach widzów.